Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy kolejny raz w grę SpaceBump.io. Moi drodzy, nie nagrywałbym tej gry, gdyby nie to, że wyszła aktualizacja, która dodała nam tutaj, już widzę jedną rzecz, topkę. Wcześniej tego chyba nie było, nie było tego. I zobaczcie, że ludzie powbijali tutaj 29 punktów, jakby pierwszy raz grali. Dlatego czas ich przebić. Gramy dzisiaj, moi drodzy, mapkę. Oczywiście ostatnio tutaj testowaliśmy wszystkie skiny w grze, a teraz sobie po prostu, moi drodzy, wbijemy jakieś super wyniki. Może wbijemy się na jakieś fajowe miejsce. Może się uda. Już widzę, że tam już przebiłem osoby. Dosyć dużo, sporo punktów. No, widziałem nawet typa, który tam jest na drugim miejscu. Nie, to nie on, a nie, jakiś inny nick. Ale dobra, nieważne. Time out, moi drodzy. Pierwsze miejsce. Sprawdźmy, jak teraz ma się nasz wynik. O nie. Czemu ta reklama jest taka głośna? Bo teraz mój wynik powinien się tam wbić. Z tego, co czaję. Top players. No, moi drodzy, niestety mój wynik się tutaj nie wbił. Może tournament zagramy. Co, moi drodzy, dawno tournamentu nie... O Jezu, jaki lag w tej grze był przed chwilą, masakra. Co tu się dzieje? Zostaw, zostaw, zostaw moje budynki, hyhy.
No, myślę, że tutaj już teraz żadnego przeciwnika dla nas nie ma. Zresztą my wbiliśmy taki super wynik, że na pewno nam tutaj nikt nie zagrozi. No, prawie dopadłem jeszcze typa jakiegoś.
I was able to win some serious cash playing a game in less than 5 minutes.
Rzeczywiście ten chłopak wygląda jak jakiś Piotr taki. Te oczy takie dziwne ma. No to lecimy w te same miejsce, co? Moi drodzy, czemu nie? Tutaj jest dużo domków jest. Boże, te typy mają pod tak mało punktów dopiero. Ja już mam prawie 400 punktów, a oni dopiero... Ja oni jeszcze stówki nikt nie wbił. Ja cię kręcę, zobaczcie, my już tutaj takie fajne miejsce wbijamy. O, ty trzecie miejsce, typie, masz, to już po tobie. Drugie miejsce padło. Typ z drugiego miejsca sobie padł oczywiście. Czemu nie? <laughs> Skrzynka. Moi drodzy, teraz możemy skina wygrać, tak? Niestety nie.
Oh yeah!
Ale głupia reklama, oh yeah. Dobra, szybko tam. Mnie zablokował budynek, kurde, a tutaj muszę budynki szybko łapać.
Nie wiem, o co chodzi z tym w ogóle, z tymi wynikami w tej tabeli, bo jakby się one nie aktualizują w ogóle. Co ten typ? Ej, ten typ tutaj jest ten. Drugie miejsce, on ma chyba tego boosta powiększającego. Dobra, wszystkich zjadłem, także spoko. Że nie wszystkich, tylko wszystkich tych, którzy mieli jakieś dobre wyniki.
Ben just attacked my village? This means revenge.
No spadaj typie, ale się tutaj pchają te głupie boty. Jakby mnie tutaj dookoła nie było nic innego. Tylko to, co ja <laughs> akurat chciałem złapać. Już tam to ktoś dorwał jakiegoś boosta, ale tego najgorszego, ten, który przemienia budynki w diamenty, ale akurat mu się tego botowi się to nie przydało, bo padł od razu. Co do tej aktualizacji, to ona jakoś tak za bardzo nie wnosi nic ciekawego. No bo to za bardzo też nie działa. W sensie ta tabela wyników. Może jak ja wygram tournament, to jakoś się to naprawi. Czy bardzo, 1000 punktów. Gdyby się te wyniki wcześniej zapisywały, to mój wynik 1000, tam prawie 300 punktów zapisałby się w najlepszych wynikach. No, boost przyspieszający. Okej. Przyspieszenie zawsze fajne. No, szybciej tutaj. Nie mogę się tu przycisnąć, no.
Ktoś mi coś tam napisał, ale nie mam czasu, żeby odpisać, sorry. Wielkie. No nie pisz mi na razie, ktoś tam, nie wiem, kto mi napisał, ale nie pisz na razie. I wygraliśmy, moi drodzy, tournament. Myślę, że to tyle. Skina nam się chyba nie uda wylosować, no niestety. Nie mamy na tyle szczęścia. No ale mam na tyle szczęścia, żeby mieć reklamę. A reklama też fajna. <laughs> Klasyczna gra z lat 80. No to były w sumie takie gierki, że dało się jakieś statki. No i claim reward. Czyli zbieramy naszą nagrodę i moi drodzy, jak to wygląda? Czekajcie, wycięcie. No i co? Zobaczmy, jak to wygląda w statystykach tutaj. Nie wiem, czy to mnie vlogowało automatycznie, czy nie, czy o co chodzi. I zagrajmy, moi drodzy, na losowym boosterze za diamenty rozmiar. Boost na rozmiar. O kurde, to by się przydało na tournament. Ale już tournament wygrałem, to już nie ma sensu. I zresztą, żeby zagrać znowu tournament, muszę poczekać trochę. 6 godzin, no już zmalałem jakby, ale i tak jest fajnie, bo dzięki temu naprawdę dużo punktów mam teraz. Odcinek też nie będzie jakiś super długi, no bo to jest w sumie takie przypatrzenie aktualizacji, która wyszła. No aktualizacja no nie za dużo wniosła. No mało tego, ta tabela jakoś nie za bardzo chce się zaktualizować. No i gracza. Złapałem gracza, ale niestety nie mam za niego punktów. Bo pod koniec go złapałem. Także, moi drodzy, zagramy jeszcze dwa razy. Oczywiście na boostach, no bo czemu nie? Może dostaniemy boosta na prędkość. On jest dosyć kozacki.
Krytyczne obrażenia, oh yeah. No moi drodzy, dostaliśmy jeszcze tutaj dodatkowo. No dobra, bierzemy losowy booster. O, ta świnia tu biegnie. Szybkość. I szybkość, o to właśnie mi chodziło, widzicie? Ja to jestem czarodziejem. Co chcę, to dostaję. Chociaż booster jakoś tak na prędkość nie za dużo mi dał. No ale spoko, dzięki temu tutaj wbiłem sobie punktów trochę na start. Dobra, to ja biorę budynki. Tylko nie mogę tu przejść. Chodź tu, świnio. Ta świnia będzie moja. Czekajcie, <laughs> ja ją złapię. Ja złapię tę świnię, ja wam to gwarantuję. Jest, złapałem ile za nią? 8 punktów tylko. Ale żal, po co ją łapałem? Ona mało punktów dała. No i przegrałem, mam drugie miejsce, ale spoko. Zawsze fajnie było sprawdzić, bo też wcześniej do końca nie sprawdziliśmy, ile daje punktów świnia, ale mało daje punktów, bo tylko 8. Tak jakby się ktoś interesował tym. No dobra, moi drodzy, także zagrajmy jeszcze raz na buście. Co nam da? Laser, o nie, najgorzej, najgorzej, bo to jest najgorszy boost. No nie, wyrzuciłem budynki za mapę. Przypadkiem. Tu ile mamy budynków? Masakra, zobaczcie, aż mi trochę laguje gra. Jak ja pobiję rekord zaraz.
1476, ale kozacki rekord. Jeszcze skina jakbym wygrał. Nie wygrałem skina niestety, ale rekord kozacki. Za głupia gra. Znaczy to nie jest w sumie gra, tylko to jest taka aplikacja, że jak zagracie sobie w gierkę, to dostajecie jakieś monety i za rok gry dostajecie może jakieś 10 euro. To jest w ogóle badziewie. Także moi drodzy, to był odcinek z gry SpaceBump.io. Możemy zobaczyć skiny, czy jakieś doszły. Wszystko odblokowane. Tutaj mamy jeden ze skrzynki jeszcze do zdobycia, ale tutaj już mamy wszystkie. Wszystkie już mamy. Misje. Misje już mamy wszystkie. Możemy zobaczyć miejsce. Czy nasz wynik się zapisał tutaj, co? Nie, zobaczcie w ogóle, że wszyscy wbili po 29 punktów. Ja oczywiście mam chyba 25 poziom. Tak, 25. Także moi drodzy, jeżeli film z gry SpaceBump.io wam się spodobał, możecie zostawić subika wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzednim filmie, do następnego, na razie, cześć, hej hej!